Dobra, piosenki youtuberów, numer pierwszy, sprawdźmy to. Janczys. To jest Young Czuux, czy tam sam Czuux, zależy. Wtedy jeszcze chyba pisał przy niku Young Czuux i jest to nuta O co ci chodzi.
O co ci chodzi, ziom? Czy jestem raperem, czy też youtuberem, czy serio tak boli cię to?
Dobra, ale może zanim numer drugi, to pozwól, drogi użytkowniku, że przywitam się na poważnym kanale. Siema, witaj na poważnym kanale. Już tu bliżej. Cześć. Witaj, trafiłeś na film Jaka to melodia piosenki youtuberów, gdzie zgadujemy od 1 do 8 piosenki, w tym wypadku w dzisiejszym odcinku stworzone przez polskich youtuberów. Mamy tutaj trochę nowości, trochę staroci. Hej, zauważyliście, że w dzisiejszym odcinku nie ma żadnego DJ-a? Ponieważ dzisiaj piszecie, aby dostać serduszko, hashtag nic. Tak więc napisz hashtag nic, a my przypniemy ci serduszko pod twoim komentarzem. Już nie przerywamy teleturnieju, miłej zabawy.
Dokładnie. Zapraszamy jeszcze raz.
Tak więc proszę Państwa, już nie, dobra. Także lecimy numer drugi, zobaczymy, co to będzie. Uwaga.
Witam.
Witam, ja jestem kamerzysta, a to jest Turututututu Banger. Proszę Państwa, najnowszy kawałek kamerzysty, a prawie najnowszy, ponieważ dzisiaj wyszedł Titanic. Mi się wydaje, że się zapowiada fajnie, więc mam nadzieję, że taki się też okaże, ale wracając, ten numer to jest piosenka Kamerzysta, Piękna i Bestia.
Dobrze.
Dobrze.
Płynę bezszelestnie jak Tesla, w ujebaniu palę tu Westa. Ona patrzy na mnie, a bestia. Ona chce powtórkę, mam deadline. Plecy zarte już tu na wejściach.
W ogóle zarzucę jeszcze ciekawostką, jak to Boxdel kiedyś robił. Nie wiem, czy wiecie, zależy kto wie. To kamerzysta nagrywał ten teledysk u nas w mieście, tak się składa. A to nie jest częsty widok u nas. W każdym razie jest to dosyć małe miasto i Kruszwil tu przyjechał wraz z kamerzystą, nagrali teledysk. Nawet pokażemy wam trochę zza kulis, proszę bardzo, tutaj właśnie tutaj stał kamerzysta w tym miejscu, tam go tacy dwaj za łańcuchy ciągnęli i tak naprawdę to się okazuje, że to była rampa przy skateparku. I jeszcze tam dalej, jeszcze czekaj, jeszcze pójdziemy tam. Tutaj jest Młodzieżowy Dom Kultury w takim pałacu i sobie tutaj też kamerzysta na schody wszedł, sobie tutaj skakał właśnie. O, i tak jeszcze rozlewał tutaj Moeta, tutaj rozlewał, proszę Państwa, tak się lało. To był lany Moet, zlizuj to, zlizuj, to był lany Moet. Już. No ale już wróćmy do gry znowu, bo znowu odbiegamy od tematu. Tak jest. Numer trzeci.
Tureckie tango.
No, dosyć proste. Dany Ferreri, tureckie tango. No.
Dobrze.
Tureckie tango, tu tureckie tango. 1 milion, 2 miliony, nie ma nic za darmo.
Przypałem byłoby tego nie zgadnąć, ponieważ na samym początku Dany Ferreri mówi tureckie tango. Więc to dosyć proste. Swoją drogą spoko refren ma ten kawałek i fajny teledysk, ale te zwroty, o, katastrofa, dobra. Czwórka, proszę Państwa, czwórka. A tutaj mamy coś starego, powiew starości i powiew nostalgii również, ponieważ jest to kawałek Dezy. Wtedy jeszcze Master Czułek, z tego co pamiętam, ale w każdym razie teraz Dezy. Pizza.
Tak jest. To jest prawidłowa odpowiedź.
Pizza była z nami od tysięcy lat. Tak naprawdę dzięki pizzy powstał cały świat. Lecz spokojnie, do puenty dotrzemy. Pizza rozwiąże twoje wszystkie problemy.
Tak jest, pizza, proszę Państwa. Co to były za czasy? Kiedyś to się słuchało takich rzeczy. Dobra, lecimy szóstkę. Huhu, no to teraz, proszę Państwa, mamy tutaj do czynienia z nutką po prostu wydawałoby się, która powstała przed wiekami. Jeszcze przed czasami istnienia naszej planety.
To jest wtedy, kiedy jeszcze dinozaury były.
W każdym razie dawno, ponieważ jest to nic innego jak MC Sobieski i JJ Joker w Krainie Snów.
W krainie snów znów się zanurzam jak Hemingway. Chcę śnić o podróżach, to świat Morfeusza, iluzja jak Duna, ale tutaj mam moc, gdy noc mnie otula.
Właśnie zauważyłem, że ominąłem piąteczkę, zaraz do tego wrócimy, ale a propos jeszcze tego numeru JJ Jokera i MC Sobieskiego, teraz dopiero powiało nostalgią. To były czasy po prostu początków YouTube'a, wideo z gierki, nie było kamerek i nie było shaderów w Minecrafcie. Dobra, wróćmy do tej piątki, sprawdźmy to. O kurde. No to teraz mam zagwozdkę. Czyja to może być nutka? Może to jacyś malczyńscy są? Nie wiem, zostawię to jeszcze na koniec. Przejdę do numeru 7. No to tutaj proste. Tego to jest grzech nie rozpoznać. To kiedyś na słuchawkach ciągle leciało w pętli. Przecież z nowej płyty Gimpsona Niepowstrzymany. Płyta Niepowstrzymany. A ten kawałek to liryczna chłosta, no.
Tak jest.
Tak jest.
Nadal gram, rzadko nawalam. Zapal gram, jak to dla was kłam. A to ja i ty temu nie sprostasz. Zabolała mocno ta liryczna chłosta.
Kiedy jeszcze się nie słuchało raperów, bo się było dzieciakiem. Znaczy teraz dzieciaki słuchają raperów prawdziwych, ale kiedyś to się nie słuchało raperów prawdziwych, przynajmniej w moim przypadku. I Gimpson leciał na słuchawkach. Tak, były takie czasy. Aczkolwiek ta jego płyta była bardzo fajna, bardzo fajne skity miała. Fajnie to się słuchało jako całość. To tyle na ten temat. Przejdźmy do numeru 8. O kurde. Dobra, wiem. To będzie nuta Sexmasterki, czy też jak teraz się nazywa Lil Masti, tak mi się wydaje, że to jest głębokie gardło.
Tak jest.
Gardło, gardło głębokie. Gardło, gardło głębokie.
Więc został tylko numer 5, nawet dobrze mi poszło. Zostało mi 19 sekund i mam trochę czasu, żeby przesłuchać tą piąteczkę, więc słuchajmy się w nią. Nic mi to nie dało, tak szczerze. Muszę się zastanowić. To nie są Malczyńscy na pewno. Oni nie mają takich bitów. Nie mieli takich bitów. Kto tam jeszcze rapował z YouTube'a? Na pewno nie będzie Sexmasterka ani... No... Czuux? Jakiś Czuux? To mógłby być jakiś Czuux.
A może Meduza?
Albo właśnie Meduza, ale... Kurde, to mi zalatuje jakimś Czuuxem, ale próbuję sobie przypomnieć, kto tam jeszcze rapował.
A to akurat jest dobry strzał.
Że Czuux?
Tak. No powiedzmy, że to jest Czuux.
Albo... No, ale to nie jest Czuux.
Ale to jest Czuux.
Na ficie. No...
Nie.
<laughs> Nie, czekaj, co to jest?
Nie, nie. W sensie to jest podpowiedź, ale to nie jest ten wykonawca. To jest coś związanego z Czuuxem, ale to nie jest Czuux.
Coś związanego z Czuuxem, a to nie jest Czuux?
Tak. O to chodzi.
Co to jakiś multi? No, multiego nie dawaliśmy przecież.
No nie! Nie! Co Czuux miał plus minus rok temu?
Dredy.
No właśnie.
I co, i to
Z tym ci zostawię.
jakiś dredziarz to nawijał?
Chodzi o osobę, która się ostro na ten temat wypowiadała.
Na temat dreadów Czuuxa.
Ogólnie o Czuuxie.
Źle na temat Czuuxa.
Tak.
Zebo. Zebo się źle wypowie. Zebo typowy trap.
Dobrze.
Jest, jeju.
Myślałem, że tego nie zgadniesz.
Przecież to było tak proste.
I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze. Choć skarbie będzie ci dobrze, ma wsiadaj do mojego Porsche.
Nie pomyślałem jeszcze o Zebo, on teraz nagrał tą piosenkę, on też wchodzi w ten rap. Ciekawe, jak to się w sumie rozwinie. Dobra.
Zanim zaczniemy, chciałbym was jeszcze wszystkich serdecznie zaprosić na nasze Instagramy, na których raz na tydzień wstawiane są zdjęcia. Więc wbijajcie, bo zdjęcia są takie dobre jak pizza meksykana. To co, zaczynamy! Czyżby to był rak?
Ale w czyim wykonaniu?
A ja sam nie wiem.
W wykonaniu onkologa.
O, dokładnie.
No. No.
<laughs> Czy to był rak w wykonaniu onkologa?
Nie, no, wykonawca.
Dobra, sexmasterka, AK Lil Masti.
Dokładnie tak.
Masti to rak, jak można żyć tak, tak, leżeć i pachnieć całe dni.
Mogę powiedzieć AK-47. Nie.
Dobra, dalej.
<laughs> Okej, teraz numer 2, tak?
Numer 2. W pojedynce jest dwójka.
Wydaje mi się, że to będzie bąbel, <laughs> ale zostawię to.
Dobrze.
Dobra. Teraz siedzę sobie sam. Dobra, więc to będzie Czuux, tylko że to nie będzie Candy Dream, tylko to będzie... Może nie, jak to się nazywało? To będzie Lovely.
Tak jest.
Teraz siedzę sobie sam i muszę pisać wierszyk. Dobrze wiesz, w podstawówce byłem w tym lepszy.
Dobra, teraz numer który?
Czwarty.
Czwarty numer. Zaczynajmy. To będą Malczyńscy. Na 100%, tylko czy to będzie Coutinho nie? Ewentualnie gwiazdy, ale... No. Dobra, strzelam. To będzie Neon.
Nie.
Nie?
To nie jest neon minus.
Kurde. A tak, więc to będą gwiazdy.
Zgadza się.
Kurde, no aj, coś nie pykło, coś nie pykło.
Nigdy nie będę tu sam, zawsze ze mną mądry skład. Nawet kiedy stracę wszystko, przy mnie będzie stał mój brat.
Numer 5. Oni teraz żyją netem. Coś nie tak. Dobra, tak więc to będzie Meduza i to będzie żyją netem.
Zgadza się.
Dobrze.
Głowa meduzy na pasku, odbija się w bety blasku. Hajsem nie szukam poklasku, jak masz pytania, to w twarz, nie na asku.
Numer 6. Ale mi walnęło <laughs> muzyką po uszach.
To będzie Bombsite A.
Nie.
Jak to nie?
To nie jest bombsite. To nie jest bombsite A.
Jak to nie jest Bombsite A?
To nie jest bombsite A.
To jest 100% Bombsite A.
To nie jest bombsite.
Tu. Nie, jestem niepowstrzymany, o kurde. <laughs>
Ale jak to się nazywa?
No, niepowstrzymany.
Od kogo?
No, od Gimpsona.
Dobrze.
Gimpura.
Znowu wasz plan padł, bo stoję dalej na nogach. Ha, szczam na was jak Zbigniew Stonoga. Teraz patrz, bo jestem jak krucjata dla pogan. Leci punch, a ty padasz jak gołota.
Tak.
Gimpera.
No jajo i tyle.
<laughs> Jajo. Studio jajo, co oni tam nada.
Tablis.
Dobra, dobra. Teraz numer 7.
Wojownik.
To będzie sezon burz.
Od?
M. Sobieski.
Tak.
Jak ten król polski.
Tak, jak król Polski.
Chwytam broń, nagle powiększają się źrenice. Słychać grom, niebo przeszywają błyskawice. Prycha koń, wicher targa jego grzywę.
To teraz 8?
Tak, ostatni ósmy.
Gramy sobie w tę gierkę, czyli to będzie... O wiem, to będzie Candy Dream. <laughs> Tak czy nie?
A kto jest wykonawcą?
Jung Czuux. Czuksior. No Czuux.
No tak.
Czupa Czups.
Gramy sobie w tę gierkę, walka o pierwsze miejsce. Chcieli się pozbyć mnie, lecz budowałem pewność siebie.
Teraz który numer mi jeszcze został?
Dwójka.
Dobra, teraz numer 2. Bo Bąbel to będzie dziękuję.
Tak.
Ja nadal walczę ze sobą, choć tobie nie odpowiada to.
No i pięknie, łatwo.
Brawo.
Dobra, okazało się, że pomimo dwóch potężnych faili po prostu rozwaliłem Daniela na kwaśne jabłko.
No niestety wszystko przez zebo.pl, którego zapomniałem, że nagrał tą piosenkę i nie pomyślałem, że to będzie jego kawałek. Typowy trap.
Czyli to wszystko przez zebrę.
Wszystko przez zebrę. Tak więc jak widzieliście, to był teleturniej Jaka to melodia z udziałem piosenek polskich youtuberów.
Dokładnie.
Tak więc to już koniec tego filmu, ale zanim wyłączycie film, chciałbym was zaprosić na nasz serwer na Discordzie, gdzie jak już we wcześniejszym momencie filmu mogliście zauważyć pozdrolistę, gdzie pozdrowieni zostali użytkownicy z naszego Discorda, więc jeżeli chcielibyście się na taką dostać, to zapraszam na nasz serwer, tam mamy czat pozdrolista, gdzie możecie wysłać po prostu jakąś wiadomość, że chcecie na takiej pozdroliście się znaleźć i w tym momencie my będziemy wybierać kilka osób i w każdym odcinku dodawać. Ale teraz wprowadziliśmy nową funkcję, ponieważ Dzięki naszemu moderatorowi Joszowi, dzięki Josz, pozderko.
Serdeczny pozdro od nas.
Mamy system ekonomii na serwerze, tak więc są tam dwa czaty, gdzie możecie za pomocą bota zarabiać oraz wydawać pieniądze na różne przedmioty.
Dokładnie.
Tam macie wszystkie komendy przypięte na kanale, ale jest nowy przedmiot, który po użyciu na czacie pozdrolista daje wam 100% pewności, że będziecie na pozdroliście w następnym odcinku oraz będziecie mieli piękną ramkę, więc będziecie wyróżnieni do tego. Tak więc warto wchodzić i możecie pochwalić się potem znajomym, tutaj do szkoły przyjdziecie z telefonem i tutaj pa, widzisz, kto tu jest na tej liście? Ja. I twój znajomy wtedy powie, u, jesteś kozakiem i ci będzie rzucał hajs, tak.
Tak będzie. Udowodnione naukowo.
I to chyba wszystko. Zapraszamy na nasz serwer, zapraszamy do zostawienia lajka oraz subskrypcji, bo już jesteśmy bardzo blisko 20 tysięcy, a może nawet już byliśmy, jak ten film wszedł, mam taką nadzieję. Także jeżeli już byliśmy, to dziękujemy Wam serdecznie za 20 tysięcy subskrypcji. U, nasza armia, hashtag gorzko, wiadomo, o co chodzi, gorzka czekolada najlepsza, bo ma najwięcej kakao. Tak więc żegnamy się. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Siema.
Yo. A się rozgadałeś?
To jest najdłuższe zakończenie, jakie
No naprawdę.
Spokojnie powycinam.
widziałem w życiu.
<laughs> Ja mam nadzieję.
Dobrze, bo bym wyłączył w pierwszej sekundzie normalnie. Jakbym widział, ile zostało do końca filmu.
<laughs> Ale to plus jeden akurat.